Siema, ja jestem Kiwi, a to pierwszy odcinek kariery graczem. A no właśnie, graczem. Tylko jakim? Na pewno będzie to jakiś angielski klub. Tam jest najlepsza liga. Jakiś SPO. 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 Jest taki? Jest. Adel Taarabt. Niech będzie to Taarabt. No niech sobie już tam dojdą do Taarabt. Czekaj, West Ham jest. Tak, West Hamowi podziękujemy. I damy klub naszego gracza, ale ja poproszę od razu o przejście do innego klubu. Adel Taarabt. Nie, Taarabt. Tak, wybrałem już. Aha, tak się nie da. Nie, zrobię tak. Czekaj, chwila. Okej, dalej. Tak, Taarabt. I teraz zobaczymy, jak nam pójdzie tym młodym zawodnikiem. No. Damy po hazard, bo sobie pomyliłem, bo tak sobie grałem. Żeby zobaczyć, jak to idzie, ale wolę, ale tak. Poproszę o transfer. Dalej. Dobra, świetnie. No. No. No chyba nam pozwolił, żebyśmy byli na liście. Zaraz zobaczymy, czy ktoś się zgłasza. Nie taki klub. Przecież pewnie, no, nie wiem, zastanowię się, bo tam jest taki Hatem Ben Arfa, pewnie znany. Ben Arfa, tak. Bardzo znany gracz.
Następny mecz symulujemy, ponieważ nie gramy, dziwne. Dlatego chcę się wynieść z tego klubu. No, widać po wynikach. Ostatnio Queen's Park Rangers spadło. Tu kalendarz, moja kariera, moje działania. Kalendarz pominiemy, bo mi zależy najbardziej na transferze. No, zgłoście się po mnie, błagam. No, pewnie, nie. Kalendarz, no dalej. Szukamy cały czas klubu dla nas. Może teraz ktoś się zgłosi, no już musi. No, jakiś dobry... Aha, to jakiś dobry klub niech się zgłosi po nas. I Arsenal, tak. Przyjmujemy od Arsenalu, zmieniamy klub i jesteśmy w Arsenalze Londyn. Tak. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dziękuję. I coś u nas się już rozwinęło. Mój klub, raport dotyczący składu. Coś się już rozwinęło u mnie, chociaż nie grałem. Bardzo dziwne. Ty, Ary, Abyt, Taarabt. Forma słaba. My ci tu zrobimy formę. Nie, miałem ich tyle. Aha, dobra. Dalej. Świetnie. Postaramy się doprowadzić Arsenal do mistrzostwa. To będzie bardzo trudne. Ale jest to wykonalne. No, zobaczmy, czy zostaliśmy powołani na mecz z Sunderlandem. Następny mecz. Niestety nie gramy, ale Arsenal to bardzo dobry klub i powinniśmy dać radę wygrać, tak jak właśnie jest, to widać. Wygrywamy pierwszy mecz, z czego bardzo się cieszę i czy pozwoli mi zagrać z Liverpoolem? Jeszcze nie pozwala. Symulujemy mecz. Dobra. Musi mi dać zadebiutować, no i to jest właśnie to. No może wejdę, bo Ramsey ten. Dobra. No i czy...
No. O. Czy pozwoli nam zagrać? No dobra, no. Dalej. No. Tak, i gramy pierwszy mecz w turnieju Capital One. Mamy numer 13. I do zobaczenia i cześć, gdy będzie coś ciekawego w meczu. Hej! Proszę Państwa, mamy bramkę Adel Taarabt w 16 minucie zdobywa bramkę po ładnej, skonstruowanej akcji z Łukaszem Podolskim. Tak jest. Proszę Państwa, mamy bramkę Alex Oxlade-Chamberlain. Po moim przedryblowaniu podajemy piłeczkę. Później Walcott odgrywa i Oxlade-Chamberlain zdobywa bramkę i mamy zmianę. Mikel Arteta wchodzi za. Widzieliście. Hej. Theo Walcott zdobywa bramkę na 3-0 dla Arsenalu Londyn. Proszę to zobaczyć. Tu biegnie, biegnie ktoś, nie wiem kto, i Walcott dobija. Cóż za piękny mój debiut. I czy zostałem zawodnikiem meczu? Zaraz się przekonamy. Tak, mecz wygrywamy 3-0. Arsenal wygrywa. Mój bardzo udany debiut. I cóż więcej. 9-6. Bardzo ładnie. Był ktoś lepszy? Chyba nie. 9-6 mam. O kurna, był Wilshere. No, niestety. Ale bardzo mu świetny mój występ. Mi się podobało. Tak. I mi się bardzo cieszę, że tak dobrze mi idzie. Jako Adel Taarabt. No już mamy formę dobrą. No, z czego ja się bardzo cieszę. Ja Wam dziękuję za pierwszy odcinek i do zobaczenia. I cześć! Do kolejnego razu. Hej!